Łapka ciąga.
Dawid, a pokaż, jak, jak rączki pływają. No tak pływają rączki, szeroko, tak, tak szeroko rączkami. Tak, tak szeroko, tak, no widzisz. No, a jak nogami pływamy zawsze, jak żaba, jak żaba. No właśnie, i rączki też. Ekstra. Widzisz? Tutaj to możesz pływać w domu, to tylko udawa-, udajemy, nie? A rączki?
Ale ślicznie, ale pięknie. Rączki też, Dawid. Rączki też.
Jak robimy kółeczka rączkami i nóżkami? No. Babcia, chodź tu stań, a troszkę powyginamy. No masz tak cały czas tylko.
Aha, widzę.
Chodź ty, ty leniu, ty jeden, ty leniu, ty jeden, powiedz.
Pływaj.
Powiedz.
Pływaj.
O. Widzisz? A. O, widzisz? O! Jak ty płyniesz do babci. A! Odpychaj się.